Witam, mam na imię Krystian. Chciałem przedstawić mój samochód. Jest to Subaru Legacy dwa tysiące piętnaście, czterocylindrowy silnik w układzie boxer, sto siedemdziesiąt pięć koni, bezstopniowa transmisja C V T, którejś już generacji, drugiej bądź trzeciej, nie jestem nawet pewien, jak to w Subaru bywa. Napęd na cztery koła, symmetrical all-wheel drive. Mogę powiedzieć właściwie, że jest to chyba jeden z lepszych napędów na cztery koła. Jeździłem kilkoma autami z takimi napędami i ten w Subaru spisuje się, powiedziałbym, najlepiej. Jak już mówiłem, jest to rocznik dwa tysiące piętnasty. Kupiłem go na początku tego roku z przebiegiem osiem tysięcy mil. Teraz ten przebieg wynosi mil czternaście tysięcy. Zobaczmy pod maskę. No, w Subaru jak w Subaru. Silnik w układzie H, boxer, nisko osadzony. Chyba zmienia to właściwie środek ciężkości. Auto się dobrze trzyma drogi. Ma to też związek z, z dobrym zawieszeniem. Wielowahaczowe z przodu, z tyłu. Bardzo dobrze się trzyma drogi auto. To jestem pełen podziwu właściwie. Wcześniej miałem a, starszą wersję tego samochodu, dwa tysiące dwunasty, ale gdy wyszła ta buda, spodobała mi się, pojechałem do dealera i wymieniłem. Samochód właściwie wyposażony jest jak większość samochodów tej klasy, które są teraz na rynku. Cztery elektryczne szyby, elektryczne lusterka podgrzewane, a system kontroli trakcji, przyciemnianie przyrządów, otwieranie bagażnika, fotel kierowcy bardzo wygodny. Nie, boczki tutaj są fajnie wyprofilowane, bardzo fajnie trzyma, trzyma sylwetkę człowieka, jak, jak się w nim siedzi. Muszę powiedzieć, że fotele są jedne z wygodniejszych. Elektryczny fotel kierowcy w paru płaszczyznach, góra, dół, oparcie przód, tył, fotel przód, tył, miejsce na lędźwie. Fotel pasażera już niestety jest manualny. Tak jak mówiłem, transmisja, e, automatyczna, C V T, a podgrzewane fotele.
Wyświetlacz pięć i pół bądź sześć cali, nawet nie jestem pewien. Dwustrefowa klimatyzacja. Radio satelitarne. Bluetooth. Bluetooth można połączyć z telefonem do rozmów oraz ze źródłem muzyki z telefonu. Jak widać, aplikacje Pandora, Radio Aha. Posiada też kamerę cofania. Bardzo, bardzo ładnie w porównaniu do poprzedniej wersji zaprojektowane liczniki. Bardzo fajna kierownica. Bardzo przyjemna, obszyta skórką. Dużo, dużo kontroli na niej. Tempomat. Sterowanie telefonem, sterowanie radiem, oglądanie folderów. Dużo schowków na okulary, ale chyba nie wiem, czy Subaru zaprojektowało swoją, swoją linię okularów, które się tu mieszczą, bo moje się tu nie mieszczą. Duży schowek tutaj. Schowek, a, oparcie pod łokieć, bardzo miękkie, fajne. Boczki na drzwiach też bardzo fajne, przyjemne. Miejsce na kubeczki, elektryczny a, hamulec ręczny, asystent a, zjazdu, podjazdu pod górkę, przepraszam. Tutaj w schowku dwa gniazda U S B, A U X, gniazdo zapalniczki. Zamknąć, nic nie widać. Jak widać, czternaście tysięcy mil. Spalanie trzydzieści, średnio trzydzieści cztery mile z galona na autostradzie, czyli wychodzi, że to jest gdzieś w granicach ośmiu, dziewięciu może litrów na sto kilometrów. Ciekawą opcją w tym radiu jest to, że można kierować radiem, jak i panelem klimatyzacji za pomocą komend głosowych. Wciskamy przycisk.
What would you like to do?
Change the fan speed to four.
Changing the fan to four.
I tak można zmieniać temperaturę, stację radiową, źródło dźwięku, Bluetooth, radio satelitarne, radio F M, Pandorę. A tylko <laughs> ciekawą rzeczą jest to, że komendy można wydawać tylko po angielsku i podobnie jak Siri w iPhone'ach, tak to radio nie rozpoznaje akcentu, więc tak jak ja, jeżeli mam akcent powiedzmy taki europejski, nie zawsze on wie, o co mi chodzi. Zobaczmy jeszcze z tyłu.
No, z tyłu nie ma rewelacji, oprócz elektrycznie opuszczanych obu szyb. Nic więcej tu ciekawego raczej nie znajdziemy. E, auto jest dość, dość obszerne. Ja mam metr sześćdziesiąt osiem wzrostu, ale mam tu mnóstwo miejsca na nogi, jeszcze nad, nad głową to samo. Także cztery osoby podróżują w komforcie. No piąta siedzi na tym środku, który można otworzyć na dwa kubeczki. Też miękko. Dość ciekawie właściwie. Lubię to auto, jest za te pieniądze jest dobra, ciekawa alternatywa, jeżeli ktoś myśli, ja myślałem przynajmniej o zakupie Hondy Accord bądź Subaru. Wybrałem Subaru. Próbowałem znaleźć jakieś minusy tego samochodu i tak naprawdę nie ma ich za wiele. Ja znalazłem według mnie tylko dwa. Jeden z nich to jest tu, to lusterko i te światełka. To jest takie, kurczę, plastikowe badziewie, bym powiedział. Mogłoby to wykonane być z troszkę lepszych materiałów. Tu już jest ok, powiedzmy. Tu z drugiej strony jest to samo, takie samo analogiczne. A drugi minus, chyba większy, jest to, że pedał gazu ustawiony jest jakoś strasznie pionowo, że trzymając nogę na gazie, jadąc przez dłuższy okres czasu, boli stopa. Nie wiem, nie wiem czemu tak to jest rozwiązane, ale mogło być troszeczkę pochylone to bardziej, bardziej do przodu. Ale reasumując wszystko, za relatywnie niskie pieniądze można mieć dobry samochód z dobrą gwarancją. U mnie, ja mam gwarancję na sto tysięcy mil i siedem lat. Jak widzicie, dopiero jest czternaście, czyli tej gwarancji dość sporo zostało. Jak mówiłem wcześniej na początku, miałem poprzednią wersję dwa tysiące dwanaście, miałem ją cztery lata i przez te cztery lata wymieniałem tylko olej, raz wymieniłem hamulce. Nie pojechałem na żaden serwis, nie było takiej potrzeby. Także to też głównie przesądziło o tym, żeby, żeby kupić następne Subaru. Marka sprawdzona przeze mnie. Lubię, jestem zadowolony. Polecam.